W Poznaniu kropka p l. Poznań w minutę.
Liderka antyszczepionkowców Justyna S. pod lupą prokuratury. Zawiadomienie złożył były poseł Zbigniew Nowak. Według jego informacji zarząd fundacji miał przywłaszczyć niemal pół miliona złotych zbieranych podczas protestów i wieców pieniędzy organizowanych przez Stowarzyszenie Stop N O P. Policjanci o poranku sprawdzali, jak wygląda bezpieczeństwo w rejonie, gdzie ulica i chodnik krzyżuje się z torami kolejowymi. Patrząc po wynikach, test wypadł słabo. Kilku poznaniaków będzie musiało zapłacić dwa tysiące złotych mandatu za to, że weszli na tory przy opuszczonych zaporach. Rząd PiS znów zaostrzył przepisy dotyczące zakazu handlu w niedzielę. Część sklepów sieci Żabka będzie jednak w ten dzień otwarta, bo działać będą w nich kasy samoobsługowe. Personel będzie natomiast jedynie rano włączać kasy, a potem wypakowywać towar. Poznański farmaceuta walczy o zmianę przepisów dotyczących wykonywania testów na obecność COVID dziewiętnaście w aptekach. Obecne regulacje wykluczają większość aptek z możliwości wykonywania testów.
W Poznaniu kropka p l. Poznań w minutę.